Miłośnicy kina zjechali do Jeleniej Góry na Międzynarodowy Festiwal Filmowy ZOOM Zbliżenia. To już 27. edycja imprezy.
Dla mnie ZOOM od lat to jest tak naprawdę znak jakości, bo to jest festiwal, który cały czas utrzymuje wysoki poziom merytoryczny. Przyjazd tutaj zawsze gwarantuje obcowanie z najnowszym autorskim kinem, nie tylko polskim, ale też europejskim czy światowym.
I to jest radość spotkań, radość rozmów młodych filmowców, ale i tych przedstawicieli branży, którzy mogą służyć im radą.
ZOOM Zbliżenia to przede wszystkim konkurs dla młodych twórców. Na tegoroczny festiwal wpłynęło ponad 2000 filmów, z czego do konkursu zakwalifikowało się 110. Rywalizować będą w trzech kategoriach: film fabularny, dokumentalny i animowany.
To są filmy bardzo ambitne, to są filmy również bardzo emocjonalne, to są filmy również nawiązujące do tego, co się dzieje w ogóle w świecie. Bo w tym roku moją uwagę bardzo zwróciło to, że jest dużo filmów na temat wojny w Ukrainie, na temat tego, co się dzieje na granicy z Białorusią.
Uważam, że po prostu jest to bardzo interesujące doświadczenie i mogę się dużo nauczyć i wynieść z takiego właśnie eventu.
Ja bym właśnie zachęcił ze względu na rozwój horyzontów i perspektyw.
Dużym zainteresowaniem cieszą się spotkania z twórcami. Pierwszą gościnią była Marta Nieradkiewicz, która zagrała jedną z głównych ról w filmie Lęk.
Przyjechaliśmy ze Strzegomia, ponieważ lubimy panią Martę Nieradkiewicz oglądać na ekranie. Chcieliśmy ją spotkać osobiście, no i zbieramy autografy od ponad 20 lat.
Ja muszę przyznać, że to są moje ulubione spotkania, czyli właśnie kiedy rusza się w trasę z filmem do tych mniejszych miejscowości, na DKF-ach, bo rzeczywiście można wtedy zobaczyć, jak taki regularny widz koresponduje, co odczuwa.
Gala finałowa festiwalu ZOOM Zbliżenia odbędzie się w sobotę, a w niedzielę będzie można obejrzeć wszystkie nagrodzone filmy.